Witajcie. Dzisiaj omówimy sobie kolejny zestaw Harry'ego Pottera. Jest to zestaw siedemset pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści osiem. Jak widzicie, pudełko jest duże, nie mieści mi się w kadrze. Tutaj cena katalogowa tego zestawu to czterysta dziewiętnaście złotych i dziewiętnaście groszy. Znajdziemy w nim dziewięćset dwadzieścia dwa elementy, w tym aż osiem minifigurek. Poza samą wieżą zegarową, która jest sporych rozmiarów, bo wysokość to trzydzieści pięć centymetrów, szerokość trzydzieści cztery centymetry, a głębokość osiemnaście centymetrów. Oprócz niej dostajemy również choineczkę, dwa nakryte stoliki, bo mamy tutaj taką imprezę, ucztę, bal i tutaj mamy również taki element, który ma służyć do zademonstrowania tańca. Bardzo fajnie zrobiony na takich zębatych dwóch elementach, dzięki czemu nie tylko ten element na dole się obraca, ale również te białe, okrągłe elementy również się obracają. Sam element może nie jest jakiś rewelacyjny. Tu mamy jedynie okno. Być może można to przyczepić tutaj sobie do wieży. Może to będzie jakoś się prezentowało. Natomiast tutaj jakieś mamy ogniki. Nie prezentuje się to jakoś rewelacyjnie. Ciekawy jedynie ten element, który przesta-, przedstawia takie sople lodu, które zwisają tutaj z tego zadaszenia. Do figurek przejdziemy sobie dalej później. Tutaj natomiast mamy takie stoliki, jakieś butle, buteleczki, tutaj jakieś kieliszki dwa. Wszystko w takich kolorach transparentnych. No i te stoliki takie białe, też nawiązujące do zimy. I oczywiście choineczka, gwiazdeczka na czubku. I szkoda tylko, że te elementy wszystkie są transparentne, przeźroczyste, białe. Mogli zrobić różne kolory jako bombeczki na choince. Może by lepiej się prezentowała. Sama budowla natomiast prezentuje się znakomicie. Tutaj mamy dwa zegary. Świetnie się prezentują. To jest element ruchomy. Z tyłu jest pokrętło, którym możemy obracać tymi wskazówkami. Niestety nie każdą z osobna, ale dwoma naraz. Tutaj niestety nie ma bramy, ale myślę, że się bardzo dobrze prezentuje. Dach również świetnie wykonany.
A zobaczmy, co z drugiej strony słychać. Zacznijmy sobie od głównej sali. Tutaj mamy przy głównym wejściu skrzynię i mamy oczywiście czarę ognia. Czara ognia to kielich z takim transparentnym niebieskim ognikiem. Wyżej mamy salę obrony przed czarną magią. Jest tutaj tablica z naklejką, na której jest nazwisko Moody'ego i napis, że będziemy się uczyć zaklęć niewybaczalnych. Tutaj jakaś lampa, książka, kałamarz z piórem, jakieś eliksiry. Wszystko fajnie tutaj w tej sali zostało przedstawione. Piętro wyżej mamy sekcję szpitalną, do której często Ron trafiał. No i mamy oczywiście dwa łóżeczka. Tutaj szkoda, że nie dali e, takich półeczek z szufladami wysuwanymi. Są to e, takie e, półeczki zrobione z sześciu klocków i na nich lampki stoją. I tutaj mamy oczywiście ten mechanizm, który możemy sobie pokręcić i tam wskazówki się przesuwają. Natomiast w tej części mamy, jak nie trudno się domyśleć, po mieczu Gryffindora i myślodsiewni jest to gabinet Albusa Dumbledora. Natomiast pod spodem mamy łazienkę prefektów. Bardzo fajnie, bardzo fajnie zrobiona tutaj ta łazienka. Tak jakby ta woda się tutaj lała z tych kranów. Tutaj mamy już nalaną fajne te niebieskie elementy takie. I tutaj witraż z syreną też bardzo fajnie się prezentuje. Dostajemy również do tego zestawu garść narzędzi. Mamy klucz, jakiś inny klucz, również wiertarka, oliwierka, jakiś śrubokręt, Co tu jeszcze mamy? Kolejny klucz i młotek. Zestaw narzędzi potrzebujemy do naprawy zegarów. Zobaczymy, czy się zmieści wszystko w skrzyni, bo tutaj w skrzyni niczego nie było. Fajnie by było, gdyby tak było. I to się zmieściło. No, przez ten wielki klucz. Nie wiem, to raczej do samochodu bardziej przydatny. Ta skrzynia się nie chce zamknąć. Ale w każdym zestawie dostajemy taką skrzynię. Można by tutaj drugą ustawić. Wówczas te wszystkie narzędzia się tutaj zmieszczą. Przejdźmy sobie teraz do omawiania figurek. Zestaw nawiązuje oczywiście do turnieju trójmagicznego. Mamy zatem Madame Maxime, która przyjechała razem z Fleur Delacour. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. I mamy oczywiście bułgarskiego najlepszego mm, zawodnika Quidditcha Wiktora Kruma. Bułgarskiego, a może i nawet najlepszego zawodnika na świecie. Ale zacznijmy sobie po kolei. Mamy tutaj Harry'ego Pottera, innego niż zawsze, ubrany na galowo w taki mm, garnitur, muszka pod szyją, uczesanie bardzo takie eleganckie, inne niż dostawaliśmy zawsze. Z tej strony lekki uśmieszek, z drugiej natomiast taka troszeczkę zasmucona ta minka. No i cieszy mnie, że ten Harry Potter jest inny niż wszystkie, które do tej pory miałem. Tutaj Ron również ubrany tak troszeczkę ekstrawagancko, trochę tak z, z lat z, z wieku siedemnastego, może osiemnastego, tak się ubierano wtedy. Tutaj uczesanie również bardzo eleganckie, wielki uśmiech na tej twarzy, a na tej też smuteczek, jak to zwykle bywa w tych figurkach. Natomiast jeżeli przejdziemy do Hermiony, jest bardzo pięknie ubrana w tą suknię taką na ten bal. Uczesanie specjalnie wykonane na tą imprezkę. Bardzo fajnie zrobiona. Tutaj taki uśmieszek i tutaj wielkie przerażenie. I co dziwnego w tej figurce, to zamiast nóg mamy taki element. Tutaj jeszcze jest na dole klocek różowy dwa na jeden, a tutaj mamy taki brick dwa na jeden z nadrukiem. Myślę, że mogli tutaj dać nóżki Też również zadrukowane, lub taki klocek większy zrobić, może z jakąś falbanką na dole, niewielką, żeby podkreślić, że to sukienka, no bo przecież taki klocek do niczego innego nam się raczej nie powinien przydać. Fleur Delacour z takimi elementami y, świecącymi na tej sukni. Tutaj widać, że plecy lekko odkryte. Tutaj buźka uśmiechnięta, a tutaj przerażona. Bardzo tak pięknie wygląda. No i Cedrica Diggory'ego również y, mamy ubranego podobnie do Harry'ego Pottera. Marynareczka, muszka pod szyją. Z tej strony uśmieszek, a tutaj takie przerażenie troszeczkę większe. A tutaj wspominany już najlepszy gracz Quidditcha. Zobaczcie, ma takie pasy jakieś przewieszone tutaj. Tutaj również jakiś taki pas. Tutaj bardzo poważny. To był bardzo dobrze zbudowany człowiek. Bardzo poważny. O, może sobie tą buźkę odwrócimy, chociaż jemu tak nie pasowała ta uśmiechnięta bardzo. No i dostajemy Albus Dumbledora w bardzo ciekawej czapce z włosami i w sukni. Takiego Albusa nie doświadczymy w żadnym innym zestawie. Tutaj również nadruki. I zobaczmy, czy ma jakąś, jakiś wyraz twarzy. No tutaj mamy taki i z tyłu również jest inny. Jednak ze względu na brodę, którą posiada, nie jesteśmy w stanie dostrzec, czy ma uśmiechniętą, czy zasmuconą. Hmm, hmm, hmm. No i Maxime też również ma sukienkę taką ciekawą. To była wysoka kobieta. I tutaj jak położymy ją przy Albusie Dumbledorze, przy innych figurkach, to widać wyraźnie, że ta suknia, ten element jest większy niż u innych figurek. Tutaj taka troszeczkę poważna, ale wesoła mina, a tutaj troszeczkę zasmucona.
I zobaczcie, że jednak jest dużo większa od Albusa Dumbledora. Podsumowując, zestaw prezentuje się znakomicie. Moim zdaniem dziesięć na dziesięć. Mamy osiem minifigurek, dziewięćset dwadzieścia dwa elementy. Bardzo ciekawe te minifigurki. Ron, Harry i Hermiona, które występują figurki w innych zestawach, tutaj są wyjątkowe, więc myślę, że ten zestaw zasługuje na swoją wysoką ocenę. Dziękuję i zapraszam na kolejny film.